Wyspa Spichrzów. Przepiękne miejsce na mapie Gdańska, które może poświadczyć o tym, że można w obecnych czasach, posiadając nowoczesne technologie budownictwa oraz będąc miłośnikiem historycznych, zabytkowych obiektów, pogodzić stare z nowym i zbudować coś, co będzie trwać w pięknej symbiozie z tymi dwoma skrajnymi biegunami. Jak to się stało, że możemy na wspomnianej wyspie podziwiać tak dużo nowoczesnej, a jednak nawiązującej do historycznych budynków spichrzy, architektury? Co tu stało przed wojną? Ile z tego wszystkiego udało się odbudować, ile zrekonstruować, ile oddać do użytku, a ile jeszcze inwestycji obecnie jest prowadzonych lub w planach? Te i inne informacje na temat Wyspy Spichrzów w Gdańsku odnajdziesz w niniejszym materiale, do którego obejrzenia zapraszam. Projekt zmiany oblicza Wyspy Spichrzów to niewątpliwie największy w Polsce tak udany całościowy projekt dość szybkiej rewitalizacji zdegradowanych terenów. Początek tego rozdziału inwestycyjnego w Gdańsku to 31 marca 2015 roku, kiedy inwestor i miasto podpisali umowę o współpracy. Prace budowlane zaczęły się w 2017 roku. Tempo, przy ogromie projektu i jego skomplikowaniu z uwagi na historyczną zabudowę, możliwe było jedynie dzięki formule partnerstwa publiczno-prywatnego. Gdyby nie kapitał biznesowy, tak sprawna rewitalizacja bez dwóch zdań nie odbyłaby się tak kompleksowo i mogłaby ciągnąć się przez całe dziesięciolecia. Tymczasem możemy już po około 8 latach wytężonych prac konstrukcyjnych podziwiać to miejsce w zupełnie innej odsłonie. Wyspa Spichrzów powstała w 1576 roku po przekopaniu kanału Nowej Motławy. Znajduje się w centrum Gdańska, na wschód od głównego miasta. Otaczają ją wody Motławy, Nowej Motławy i opływu Motławy. Od XIII wieku była to dzielnica przemysłowa z licznymi spichrzami. W XVI wieku było ich ponad 300. W XIX wieku doprowadzono na wyspę linię kolejową, co znacznie zwiększyło funkcjonalność spichlerzy i magazynów. Na początku XX wieku wyspa Spichrzów nadal zachowywała swoje dawne przeznaczenie wielkiego magazynu. Kres temu przyniosła II wojna światowa. W wyniku nalotów i bombardowań zniszczono niemal całą infrastrukturę wyspy. Przetrwały zaledwie trzy spichrze, czyli Stefan, Deo Gloria i Wisłoujście.
Przez wiele dziesięcioleci wyspa była praktycznie niezabudowana, poza wspomnianymi ostańcami oraz resztkami straszących turystów murów niegdysiejszych spichrzy. W międzyczasie powstał całkiem ładny i ciekawy architektonicznie kwartał nowych budynków przy ulicy Stągiewnej, stylem nawiązujących do przedwojennych kamienic. Dziś wyspa Spichrzów, nazywana czasem złośliwie Booking Island, od ilości nowych miejsc noclegowych w hotelach i apartamentach, stała się ponownie symbolem Gdańska. Jej północny cypel tętni życiem nawet poza szczytem sezonów turystycznych. Głównym inwestorem, który stoi za odnową, jest spółka Joint Venture Granaria należąca do firmy Immobel, która posiada 90% udziałów, oraz Multibud z odpowiednio 10% udziałów. Swój kawałek rewitalizacji na wschodnim nabrzeżu dołożył też projekt Deo Plaza, wybudowany przez spółki należące do trójmiejskiego biznesmena Zbigniewa Nowaka. Zabytkowa zabudowa wymagała zastosowania szeregu specjalistycznych rozwiązań inżynieryjnych. Kluczowym elementem inwestycji z punktu widzenia samej budowy było zabezpieczenie historycznych spichlerzy, takich jak wspomniany już Stefen, Kamienny Niedźwiedź, Żołądź oraz Turek, które finalnie harmonijnie wkomponowano w nową zabudowę. Jak złożony był to proces, pokazuje choćby ten jeden przykład ze spichlerza Stefen. Jego drewniana konstrukcja miała zostać zachowana. Wymusiło to zastosowanie mikropali, na których oparto nową płytę fundamentową, a dopiero po jej wylaniu możliwe było przygotowanie przestrzeni na garaże. Jak podkreślają przedstawiciele spółki CMT zatrudniającej 200 pracowników, z czego 90% stanowią inżynierowie, dzięki kreatywności zespołu zaangażowanego w projekt, także po stronie generalnego wykonawcy, spółki Dorako, w podziemnej części spichlerza zachowano i wyeksponowano oryginalne, zabytkowe elementy konstrukcyjne. Wyzwaniem był proces współpracy z konserwatorem zabytków, ale też kontrola budżetu inwestycji. Miejsce stało się mekką turystów, biznesu hotelowego, restauracji oraz apartamentów turystycznych wynajmowanych w modelu short-term rental. Północny, najgęściej zabudowany cypel wyspy Spichrzów wypełniano nową zabudową w sumie w trzech dużych etapach. W ramach Deo Plaza w 2019 roku oddano do użytku pierwszy etap hotelowy, czyli 341 pokoi i apartamentów, funkcjonujące obecnie jako hotel Radisson. W drugim, ostatnim powstało 120 apartamentów. W drugim etapie zabudowy północnej części wyspy, a zarazem w pierwszej części tzw. Granarii, powstało 129 apartamentów. Oddano je do użytkowania w 2019 roku. Wcześniej, też w 2019 roku na samym cyplu otwarto hotel Holiday Inn, sieć IHG, z 240 pokojami.
Hotel był budowany przez spółkę UBM Development i jeszcze przed otwarciem w 2018 roku sprzedany do funduszu Union Investment. Najnowszy etap rewitalizacji, druga faza Granarii, budowana była od 2019 do 2024 roku. Powstało tu łącznie około 500 apartamentów oraz hotel z 327 pokojami funkcjonujący pod marką Cloud One, sieć hotelowa Motel One, który w grudniu minionego roku od spółki Granaria kupił Invesco Real Estate, globalny gracz na rynku inwestycyjnym. Apartamenty we wszystkich nowych budynkach szybko znalazły nabywców. Ceny sprzedaży pierwszej fazy apartamentów w Granarii wahały się w granicach około 10 tysięcy złotych za metr kwadratowy. Nowsze etapy sprzedawano już po 20 tysięcy złotych. Dziś na rynku wtórnym w tej lokalizacji nawet najmniejsze lokale o metrażu około 30 metrów kosztują nie mniej niż 1 000 000 złotych. Nad całością architektury tej części Gdańska czuwało kilka pracowni. Pierwszy projekt hotelowy dla spółki UBM Development opracowało niemieckie biuro RKW Architektur Plus. Dla spółki Granaria pracowały z kolei Monka Sojka Architekci oraz gdyńskie Studio Kwadrat. Spółka Granaria w ramach umowy z miastem zobowiązana była do rewitalizacji m.in. nabrzeża z każdej ze stron, przebudowy mostu stągiewnego na most zwodzony, budowy południowej mariny oraz renowacji zrealizowanego ostatnio odwachu, który pełnić będzie rolę bosmanatu. Najciekawszym punktem była jednak budowa kosztem około 10 milionów złotych ogólnodostępnej kładki dla pieszych łączącej północny cypel wyspy Spichrzów z długim pobrzeżem. Oddano ją do użytkowania w 2020 roku. Ponieważ wyspa Spichrzów to nie tylko jej północny cypel, który obecnie został już w całości zabudowany, ale także jej środkowe i południowe fragmenty, na których obecnie prowadzone są zupełnie nowe inwestycje, postanowiłem podzielić materiał odnośnie zabudowywania wyspy na dwie odrębne części. By dowiedzieć się o tym, jakie inwestycje są obecnie realizowane w pozostałych rejonach wyspy Spichrzów nieporuszanych w obecnym filmie, zapraszam Cię do obejrzenia następnego odcinka, który niebawem pojawi się na moim kanale. Do zobaczenia wkrótce.